Więc witam w Soul Reaverze dwójce, kolejnej części. Tak, Raziel kuca. Fajnie. Aha, no dobra, czyli mam już obcykane no, sterowanie. Bo dawno, żem nie grała. Z powodów takich, że z programami miałam kiepsko i po prostu mi się nie chciało. O właśnie. Gdzie ja tutaj mam wpłynąć? Tak, na samym początku już fail. No nieźle. To kuźwa czwarty raz nagrywam. Tak, muszę jeszcze to sprawdzić. Tak, już jestem. Aj, cholero jasna! Ja naprawdę, ja się tutaj gubię. W górę, Raziel, w górę serca! To jeszcze nawet nie ten moment, w którym ja się zwyczajnie gubię, a już się gubię. No to po prostu jest urocze. Tylko ja tak potrafię. Tylko ja potrafię się zgubić nawet w pośredniaku. <laughs> Tak. Ja sobie żart... Och ty, chamie ty! Idź sobie do Eldera. Tak, nawet w pośredniaku się potrafię zgubić. Tak, wiem, to jest śmieszne. Ale i też smutne. Żeby być idiotą, trzeba się urodzić tym. Ale dobra. Jest! Chyba dzisiaj będę miała pełny program Frapsa, czyli nie będzie mi się już tak robiło, tak jak w Defiance, że przy walce z Elderem. Czy ja tutaj dobrze płynę, ja się pytam. Oczywiście, że nie. Dobrze. Ta, jest, znalazłam. Na czym ja skończyłam? Aha, jak było przy Elderze, że pokonałam go fartem. Tak, bo fartem go pokonałam. Że właśnie wyłączył mi się nagrywanie i właśnie było, że o, ty to na pewno nagrywałaś dalej, więcej, ale że tego nie pokazałaś, to nie istnieje. O, Raziel gimnastykę robi, fajnie. No niestety, to co nie nagrane, to po prostu nie istnieje. Raziel, to się myje, a nie drapie.
I surfaced into a very different landscape. The daylight barely penetrated the dense canopy of this forest. Here I discovered an ancient ruin, unmistakably one of Mobius's time-streaming chambers, but long ago sealed and abandoned to the encroaching swamp. I didn't currently possess the means to break this seal, but I thought in time that I might.
Fajnie. Jest, mamy boje i mamy wreszcie bagna. <laughs> Tak. Jorzin z bażin pełznie przez moczary. Jorzin z bażin znów szuka ofiary. <laughs> Jak wiecie, z czego to wzięłam, no to macie u mnie paczkę gum. No. Oż ty, szmato ty. No. O Jezu, ja po takim bucie bym się nie podniosła. A ty jeszcze do walki się rzucasz? No nie, dwóch na mnie? Toż to jest nie fair. Chodź tu, ty szmato, ty. Ty. Tak, do pulpitu mnie wywaliło znowu. Ej. No i masz za to. Ej, daj mi wszamać, co? Dobry ludź. Teraz chodź. Twoja kolej. No i do pulpitu znowu mnie wyrzuciło. Ja wiem po prostu, że mam bardzo ładną tapetę na pulpicie z Razielem jako wampir. Ale no ej, nie aż tak, żeby mnie tam wywalać. <laughs> Ludzie, dajmy spokój. Oj, dobra. Idźmy sobie dalej. I właśnie, jak mówiłam. Będę miała, jak dobrze pójdzie, tego frapsa, pełną wersję, czyli już nie będzie takich ucięć. Właśnie, takich ucięć już nie będzie. Proszę, Raziel. Proszę ładnie wziąć mi to z buta. Ach, Raziel. No. God damn it! <laughs> Nie no, to na pewno nie. To garda jest. No. Jest! Udało mi się włączyć Reavera, ale którym przyciskiem do tej pory nie wiem. Jest. God damn it, Raziel.
So, my lurking observer was exposed. The creature vanished when he realized he was discovered. But I caught a glimpse of him, and his features were distinctive enough. This was the vampire Vorador, this assassin depicted in the stronghold. Strange that a creature brazen enough to assault the circle single-handedly would avoid confronting me. Very well. If Vorador would not come to me, I would go to him. But first I needed to find some means of reaching that terrace.
Fajnie. Właśnie, ja właśnie oglądałam kiedyś te... Właśnie zagrajmy w Soul Reaver 2 innego właśnie zagrajmera. Właśnie powiedział inaczej na tego wampira. Przecież dlaczego jak Raziel sam mówi mu po imieniu, że to Vorador. No dobra, jest, jest, ludzie! Odkryłam, jak się włącza Reavera. Yeah! Prostu należą mi się oklaski. I paczka gumy miętowych. Gum miętowych. Tylko właśnie, ja jeszcze nawet nie wiem jak... No dobra. Uuu, jak fajnie, ale dobra, nie. Wyłączmy. Ech, ja po takim czymś bym nie wstała, no po prostu bym już nie wstała. Ale że oni się jeszcze do walki rzucają. I właśnie ludzie, to może być dla was ciekawostka, bo znalazłam na internecie, że cholera, że właśnie, że oryginał Soul Reavera, w oryginale Soul Reavera nie było żadnych bab. Podobno tak było, że nie było żadnych bab w oryginalnym Soul Reaverze. Ale nie wiem, na ile to jest prawdopodobne, bo mówiłam, ja się kiedyś bałam tej gry, a raczej Raziela. I mój kuzyn w to grał. Dobra. Proszę, jest. I teraz ładnie Raziel odciśnij łapcie. Tak, save, save. Odciśnij łapcie. No i na razie tutaj zakończę, więc miłego dnia, wieczora bądź nocy. Niezależnie kiedy to oglądacie i czy oglądacie, więc dzięki. O, i kamera zza pleców Raziela na pożegnanie. No fajnie. Dobra, to się pożegnaj, Raziel.